Witam. 10-17 luty 2013 rok. Bycie prawdziwym. Uwalnianie ciemnej strony. Gdy koncentruję się na tej sekwencji liter, proszę światło o oświecenie swej natury, abym zobaczył, gdzie mogę się zmienić. Odrzucam reaktywne reagowanie i całe ego. Odrzucam reaktywne zachowanie, moje ego i całą negatywność, które mogą plamić mą duszę. Będę odsuwać to od siebie na okoliczności wokół mnie. Każdego dnia będę szerzył światło i radość, dzieląc się z tym wokół mnie. Choć nie jest łatwo być sobą w społeczeństwie, które zachowuje pozory. Jest to ważna część duchowej drogi. Poprzez reklamy, media i na wiele innych sposobów jesteśmy uczeni bardziej tym, jak jesteśmy widziani przez innych, jak jesteśmy odbierani przez innych, jak naprawdę się czujemy. Jakże często ludzie pytają nas, jak się czujemy, nie będąc zainteresowani odpowiedzią. Jak często odpowiadamy świetnie, promieniejąc wielkim, nieszczerym uśmiechem, podczas gdy naprawdę mieliśmy ciężki dzień, czy nawet miesiąc. Nawet ci ćwiczący duchowy rozwój wpadają w tę pułapkę. Czujemy, że powinniśmy się zachowywać w pewien sposób, więc udajemy, że musimy być idealni i ukrywamy nasze słabości. Bycie na duchowej ścieżce oznacza ciągłą transformację. Dlatego musimy być szczerzy w sprawie naszej negatywności z innymi, jak i sobą samym. Jeżeli próbujemy być mili i uśmiechnięci na zewnątrz, mając zarazem oceniając myśli negatywne, wówczas ukrywamy cały brud, zamiatając go pod dywan. W tym nie ma transformacji.
Poza tym prawda o naszym charakterze zawsze jest wyczuwalna. Wszyscy popełniamy błędy. Wszyscy mamy wady. Wszyscy popełniamy błędy. Kiedy postanawiamy się odsłonić, pokazać nasze śmieci, ludzie co dostają i doceniają odwagę, potrzeby być tak otwartym. Wtedy mogą być z nami, zwierzać się i być jednym z nas. Bycie prawdziwym niesie wielką duchową wartość. Wskazuje na kogoś, z kim mogą się łączyć. Gdy chowamy naszą negatywność w cieniu, nigdy ona nie ujrzy światła. Bycie szczerym w sprawie naszych śmieci i wystawianie ich na widok publiczny eksponuje je także na działanie światła. Wodnik kończy się i rozpoczynają się ryby. To czas, w którym musimy rozważyć to, co jest w nas najsłabsze, by droga nasza do światła była jak najkrótsza. Ale jest to bardzo trudna droga. Po to, żeby nam się żyło dużo, dużo lepiej. Dziękuję i zapraszam na dalszy ciąg duchowej astrologicznej, która jest tak szalenie nam potrzebna. Dziękuję, do zobaczenia.